Hej, hej, hej! Dzisiaj mam dla Was naprawdę recenzję cudownej książki Miłość na niby autorstwa pani Jagody Wochlik. I tę recenzję mam od wspaniałego wydawnictwa Filia, a swoją premierę miała 30 sierpnia 2023 roku. I na początku mam dla Was dwa cytaty. Jestem kierownikiem jednego z działów w firmie, która zajmuje się konserwacją automatów i systemów w restauracjach szybkiej obsługi. I drugi. Pomyślałem, że mogłabyś na kilku spotkaniach rodzinnych poudawać moją dziewczynę. Może zabrałbym cię też na kilka imprez firmowych. Potem za mniej więcej pół roku powiedziałbym wszystkim, że nam się nie ułożyło, że mnie rzuciłaś. <laughs> Słuchajcie, po cytacie możecie już się domyśleć, z jakimi przygodami będą się zmagać tutaj bohaterzy książki. Okoliczności, w jakich doszło do tej propozycji, były nieco przewidywalne, tylko reakcja na słowa jakoś totalnie mnie zaskoczyła. Zauważcie, że nie opowiadam Wam początku książki, a robię tak dlatego, że jest naprawdę bardzo fascynujący, taki wciągający i niecodzienny troszkę, że warto po prostu poznać go samemu. Dodam tylko, że oboje z postaci są po 30, no i w sumie mają taką trochę nieciekawą przeszłość, dalszą lub bliższą, no czasami gorszą albo nawet jeszcze gorszą. I to na jej podstawie będą obecnie się zachowywać. Kiedy zatem Elżbieta słyszy propozycję Maxa, no nie trzeba mówić, że nie była nią zachwycona. Jej myśli znamy na tyle, na ile narrator nam pozwala, a nie za bardzo jest tego za dużo. Diametralnie zmienia też swoje zachowanie, podkreślając, że skoro wszystko jest kłamstwem, to jej zachowanie tak naprawdę nie musi być prawdziwe. Chociaż wciąż sam Max podkreśla jej, że to układ, to jednak jego właśnie zachowanie zaczyna się coraz bardziej zmieniać. Niekiedy nie wiadomo, czy on już po prostu wbija jej do głowy, że po pół roku wszystko się skończy, czy po prostu sam chce się do tego przekonać. Ona ewidentnie robi się taka, jaką on oczekiwał, że się stanie, tylko że no, coraz bardziej przestaje mu się to podobać. I jak zatem dalej potoczy się ta historia? No bądźcie pewni, że to nie jest typowa opowieść z układem udawania. Postacie bowiem nie powielają zachowań innych osób, które właśnie w tym klimacie się ukazały. Poznali się niezwyczajnie, no i cała historia praktycznie tak się toczy. Nie da się ukryć, że opowieść, wciągamy się w nią od pierwszej strony. Nawet jak musimy przerwać czytanie, to jakbyśmy, nie wiem, zamykali pewien portal i po prostu świat tam zastygł. A wracając, od razu do niego wskakujemy, poganiając wzrok, żeby czytał szybciej. Rozdziały są krótkie i każdy z nich kończy pewien etap. Opowieść bardzo mi się podobała, bo swoim zachowaniem postacie potrafiły od razu zmienić klimat. Jakby intonacja książki też no nie należy do spokojnych, bowiem płyniemy w wydarzeniach, ale co jakiś czas pojawia się taki moment, że odbieramy go jako takie buch, nagłe otrzeźwienie.
No z pewnością przy niej nie zaśniecie, bo niepewność ich zachowań naprawdę Wam na to nie pozwoli. Bardzo, ale to bardzo mi się podobała. Mocno, z całego serca Wam ją polecam. Przepiękna książka. Ja już wiem, że autorka będzie dla mnie top numer 1. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.